Dzięki, Paweł, za nominację. Lecimy z tematem. Jestem Julian, piłkę lubię grać, ale do kosza też rzucać, choć Sixty napisany. Na wakacjach, przy bardzo dziwnych akcjach. Wyskoczył nas ten COVID-19, który trwa właśnie, trwa epidemia, na walkę z chorobą i pomoc innym zbierać trzeba. To jest bardzo ważna potrzeba. Lekarze, pielęgniarki, personel szpitalny ratuje ludzi w sposób niebanalny, więc i my pomagamy, z COVID-em się zmagamy. To jest dobra robota, nie żadna głupota. Ty brzydki wirusie, ty nie klin nam tu się, bo my radę damy, się wspomagamy. Maseczki, rękawiczki nie są nam straszne, bo tylko życie jest dla nas ważne. Nominuję Filipa i Oliwiera. Macie 72 godziny.
Yo.